Siema, z tej strony Lukiek, rozpoczął się event Psychic Spectacular. Dokładnie tak, event psychiczny w Pokemon GO. Ale zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym was zaprosić na Discorda, bo mało o tym osób wie w ogóle, że mam Discorda. Tam sobie rozmawiamy i robimy różne fajne rzeczy, dlatego zapraszam was tam serdecznie. Debiutuje dzisiaj Mega Alakazam, dokładnie tak, jest to drugi najlepszy Pokémon psychiczny na rajdy oczywiście, dlatego zdecydowanie warto mieć jakąś jedną dobrą sztukę Mega Pokemona i tak można na rajdzie używać tylko jednego, więc w sumie jedna sztuka jak najbardziej wystarczy, jakaś dobra. Oprócz tego debiutuje dzisiaj Shiny Elgyem, dlatego też warto polować, jest to nowy Shiny, jednak wartościowy, wiadomo, nowy Shiny. Prędzej czy później i tak wyląduje na jakiś Community Dayu czy Research Dayu, więc co za różnica. <laughs> No ale na razie jest. Zrobiłem sobie już Daily Adventure Incensa tutaj, 22 poki, 1400 metrów, równiutko, więc ładnie. Pokemony psychiczne, oczywiście event psychiczny, więc same Pokemony, no nie same, no ale większość Pokemonów psychicznych się pojawia. Nic szczególnego, legendy brak, niestety. I dostaliśmy tutaj zadanie Psychic Spectacular i już zrobiłem większość tego zadania podczas Daily Adventure Incensa i zrobiłbym całe, gdyby nie to, że się powstrzymałem, żeby jeszcze nie robić tego ostatniego, ale masakra, bo jest tutaj zadania, żeby zrobić Curveball throwy robić. No i jest to, powiem wam, zadanie, no jest to bardzo proste zadanie. Nie umiałbym go nie zrobić, bo tak się wyrażę, że nie umiałbym go nie zrobić z tego względu, że ja, jak już człowiek się nauczy rzucać curveball throwy, to już nie idzie no, inaczej, naprawdę, już nie idzie normalnie. Próbowałem tak palcem po prostu rzucać tak prosto, no ale nie umiem, no centralnie nie umiem. <laughs> Masakra, nie? To jest takie, w sensie, no umiem, wiadomo, no. <laughs> No ale to jest tak ciężkie i dużo łatwiej mi się już po prostu kręci tym bolem i rzuca tak, kurczę, greaty czy excellent, nie? Masakra, naprawdę. I dokończyłbym te zadanie chętnie, gdyby nie to, że brakuje mi boli. W sensie nie boli, bole mam, tylko Pokemonów. Nawet nie mam co łapać. No i tutaj Ralts tak samo Gardevoir, jest to bardzo dobry Pokémon typu Fairy, więc jeżeli nie macie dobrego Poka typu Fairy, to polecam Ralts. Teraz się pojawia długo, więc Gardevoir jak najbardziej, najbardziej spoko, nie? No i dokończyliśmy sobie te zadanie bez problemu. Odbierzmy sobie tutaj ładnie nagrody. No ja już wiem, co mnie tutaj czeka. Oczywiście Elgyem, Elgyem oczywiście drugi, trzeci, czwarty, Elgyem czwarty. Nie wiem, jaka jest setka, dlatego nie wiem, później sprawdzę, taka niespodzianka w sumie to będzie, zobaczymy. Jaka jest szansa na Shiny, też nie mam pojęcia, będąc szczerym. Piąty Elgyem, szósty. Ej, ten ma chyba najwięcej CP, więc jakiś chyba lepszy. Siódmy, No i ósmy LGM. Żaden shiny niestety. Jeszcze mamy tutaj główne nagrody, 30 Pokeballi, 10 Great Balli i też jakiś Pokémon, też chyba LGM, dokładnie tak, też LGM. No i niestety nie mamy żadnego shiny, więc żadnego shiny nie trafiliśmy, ale uwaga, uwaga, sprawdzamy IV, no i takie średnie. O, ej, ten jest całkiem spoko, 96%, więc całkiem, całkiem przyjemnie. No ale niestety, no już lepszego tam nie miałem, więc niestety żadna setka, żaden shiny niestety. Ach, i w sumie odbierzemy sobie tutaj Field Researcha również. Mamy tutaj Medichama. Nie odbierałem go z tego względu, że wczoraj resetowałem sobie streaka, żeby móc sobie odbierać, wiecie, nagrody za Adventure Synca, za Research Breakthrough i za, wiecie, za ten siedmiodniowy streak, wszystko w poniedziałek, żeby, wiecie, odpalić wcześniej sobie Star Piece'a i zbierać Stardusta mnóstwo. Tak samo na rajdach jednogwiazdkowych pojawiają się dzisiaj Unowny. Unowny EPS. Ja wszystkie mam, więc mi już są niepotrzebne. Shiny też nie mogą być, także nie ma nawet co próbować, chociaż moim zdaniem i tak polowanie na shiny z rajdów jest bez sensu. Marnowanie w sumie pieniędzy, gdy szansa na Unknowna jest 1 na 500, no to wiecie, ciężka sprawa, nie? No nie mówię, że się nie idzie dostać, bo idzie dostać z rajda, wiecie. Jedni dostaną po 10 rajdach, inni po 1000. Co nie zmienia faktu, że nadal, wiecie, no.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then
Dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki, bo jeżeli mam być szczery, to nawet nie ma co zbytnio pokazywać na tym evencie. Skorzystam z tego, że odcinek będzie trochę krótszy i ulepszymy sobie Pokemony. Tutaj mam 3 Pokemony do ulepszenia i Hydreigon tutaj tylko do zrobienia na poziom 50, bo jak wcześniej ulepszaliśmy Pokemony, to jeszcze nie mogłem na 50, już teraz mogę, więc sobie go zrobimy tutaj na 50. Proszę bardzo. Hydreigon 98% na poziomie <laughs> 50. Mój pierwszy Pokémon na poziomie 50, dokładnie tak, ale się cieszę, kurczę, fajny, no. Naprawdę wymiata też, jak są te Deoxysy i teraz na przykład Mega Alakazam, to naprawdę, naprawdę wymiata, dlatego coś pięknego na 50 poziomie takiego poczka mieć. I mam tutaj Swamperta, Scizora i Tyranitara, ulepszymy je sobie na poziomy 40, niestety no nie mam XL Candy na 50, dlatego lecimy sobie z tym koksem. Tutaj muszę tego taga usunąć, bo to jeszcze z live'a na ewolucję jak robiliśmy. Dokładnie tak. I tutaj na poziom 40 Swampert leci, proszę bardzo. Również Swampert 98%. No ja mam mało poków 100%, dlatego <laughs> większość tutaj 98, nie? Naprawdę. Ja mam szczęście do 98, ale do set no niestety szczęścia nie mam. <laughs> Dlatego tak to wygląda. No i proszę bardzo, lecimy dalej sobie tutaj Scizora.
Aha, nie mam u niego, a 3 candy mi brakuje. No już mam. Scizory miały się pojawiać podczas Season of Light na dziko, na półkuli północnej, ale ja niestety nie widziałem jeszcze ani jednego, więc myślałem, że sobie uda mi się nazbierać cukierków XL-ek do Scizora, no niestety nie ma. Scythery nie wiem, czemu się nie pojawiają. Miały się pojawiać, nie widziałem ani jednego, więc nie mam pojęcia kompletnie, o co z tym chodzi. No ale lecimy sobie tutaj na poziom 40. Nasz Scizor, oczywiście Mega Scizor, jeden tutaj z najlepszych mega, najlepszy robaczy, drugi najlepszy stalowy. Swampert oczywiście w przyszłości dostanie również mega ewolucję, dlatego zbierałem też do niego tutaj XL-ek i też będzie naprawdę dobry to mega będzie. Dlatego go sobie tutaj właśnie ulepszamy i jak trafiła mi się taka dobra sztuka, no to szkoda nie skorzystać, nie? Dlatego no, widzicie, mam 90 XL-ek, zbierałem trochę XL-ek jeszcze, jak będą się Mudkipy pojawiać, to na pewno będę zbierał. I Tyranitar oczywiście w przyszłości też mega dostanie, mega ewolucję, więc jak najbardziej warto go ulepszyć, a obecnie też jest to jeden z najlepszych Pokemonów, nawet bez mega, dlatego też i Shadow Tyranitar jeszcze jest lepszy nawet, więc to już nie ma co w ogóle. Ulepszamy go sobie tutaj na poziom 40, proszę bardzo. Ja tutaj mam na nim moveset akurat ciemny, też jest bardzo dobry, jak i również jest to bardzo dobry Pokémon kamienny, więc tak. No i to tyle w sumie, no i mamy ulepszone. Mam tutaj w ogóle Alakazama 96%, czyli też bardzo fajna sztuka, aczkolwiek zobaczę, może się uda jeszcze jakąś setkę zdobyć, może 98%, fajnie by było. No nie mam też teraz cukierków, bo musiałem go w sumie ewoluować, więc mam już na nim Psychika jakby co, więc tak, bo to jest w ogóle Legacy Move. Teraz Mega Alakazam na rajdy wszedł z Legacy Move'em dla Alakazama, właśnie z Psychikiem. No i jest to naprawdę świetny Pokémon, jest nawet lepszy niż Shadow Mewtwo, dlatego naprawdę warto go mieć, przynajmniej jedną dobrą sztukę. Zobaczę, spróbuję jeszcze zapolować na jakąś troszeczkę lepszą sztukę, jak nie, to tego sobie w przyszłości nazbieram cukierków i w przyszłości sobie tego ulepszymy. Też będzie naprawdę świetny. A więc to by było, myślę, na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was oczywiście, jeszcze raz przypominam o Discordzie, wbijajcie, naprawdę fajna sprawa. Na Instagrama zapraszam. No i tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema!
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo.